Dobrze, że mi stara kanapek nie zrobiła. Ty! Siedzę ostatnio, gościa mam z tyłu, nie? Zatrzymałem.
No.
I ja wiesz, ja mu tam chcę mandat i typ obok, na kole, wiesz, motorem.
O kurwa.
Nie? I on do mnie mówi tak. Tych to podziwiam. Ty, ale tak się już kurwiłem, mówię. A powiedziałem mu teraz, powiedziałem mu, a ja ich ścigam, ty.
No. O, dobrze, też bym tak powiedział, dobrze.
A on zrzedła mina.
A jak?
Powiem ci.
No.
No.
A jak?
Zima, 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 pada, pada śnieg. Jadę, jadę się karuselki dzwonią dzwoneczkami. Dzyń, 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 dzyń. Dzyń, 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 dzyń.
O kurwa!
Od tej strony musisz.
Panowie, uważajcie, bo tu ślisko jest.
Drzwi, bardzo go lubię. On dla mnie chce dobrze. Kocham pana policjanta, on wie o tym dobrze.
Łapy, łapy, cztery łapy.
Ale ślisko.
O kurwa!
Jo, jo, jadą, jadą, wyrzuć te blanty, ps, jadą, hau, hau, ps, jadą, hau, hau, ps, jadą, jo, jo, jadą, jadą, wyrzuć te blanty, ps, jadą, hau, hau, ps, jadą, hau, hau, ps, jadą.
Janusz, łapa, policja na glebę!
Byłaś, kurwa!
Dawaj!
Byłaś, kurwa!
Dawaj!
Ja cię nauczę, kurwa!
Kurwa nie zrobiłem! Nic kurwa nie zrobiłem!
Co jest? Co to za latanie? Co ty, kurwa, nie nauczyłeś się?
O kurwa!
Co jest? Co za latanie, kurwa?
Oła!
Przejebane, ale przejebane.